Witam w kolejnym odcinku na moim kanale z cyklu Autokrytyk Motoryzacyjnie. Pozdrawiam wszystkich sympatyków, subskrybentów. Dzisiaj kolejny odcinek z cyklu najlepsze, najbardziej niezawodne silniki w danej marce, tym razem silniki Skody. Coś ta seria, ostatnie dwa odcinki, bardzo słaba oglądalność. Poprzednie, naj, największą oglądalność miały silniki Renault. Tutaj później dwa odcinki nagrane odnośnie Mercedesa i Hyundai'a. Nawet tam w jednym odcinku widziałem, że dwóch subskrybentów chyba odeszło. Coś dziwnego się dzieje. W ogóle oglądalność też jest dziwna, bo często jest tak, że starsze gdzieś tam filmy mają większą oglądalność, powiedzmy, niż nowsze filmy. Wydaje mi się, że przy takiej oglądalności siedemset, tak jak tutaj widzę, wyświetleń, to ludzie po prostu nie udostępniają w ogóle tych filmów. Najprawdopodobniej nie podbijają też tych filmów, nie wiem, gdzieś tam na innym kanale przypadkowo mi wyszło, wyszedł jakiś typ, który też siedzi przy, przy stole, gdzieś tam opowiada też jakieś, powiedzmy, w ogóle rzeczy teoretycznie związane z motoryzacją. Widzę, że ma wyświetleń po kilkadziesiąt tysięcy i gdzieś kanał dużo młodszy, nie wiem na jakiej zasadzie to to rozdziała w ogóle na YouTube, to najprawdopodobniej jest gdzieś tam, nie wiem, albo promowane, albo ktoś płaci za wyświetlenia, po prostu gdzieś tam nabija sztucznie te wyświetlenia, później to jest przez algorytm wyłapywane i, i powiedzmy ten film jest promowany, no bo ma dużo wyświetleń. Także poniekąd jest to zniechęcające w takim względzie, że no w robienie filmów gdzieś tam dla siedmiuset wyświetleń, tak jak ostatnio te dwa filmy, to, to bardzo mała liczba wyświetleń w ogóle. Nie będę nagrywał filmów specjalnie o tym, żeby mówić, tylko mówię to przed, przed filmem, w trakcie filmu, powiedzmy o danej rzeczy, także. No dobra, lecimy. Dzisiaj najlepsze, najbardziej niezawodne silniki Skody. Tutaj tych silników <clears throat> także jest sporo. Skoda chyba jeden z najbardziej popularnych aut u nas na rynku. Myślę, że dosyć ciekawy odcinek, także zaczniemy od silników benzynowych. No tutaj królem gdzieś tam tych silników jest oczywiście silnik jeden sześć M P I w różnych wariantach mocy, od starej starszych wariantów, ośmiozaworowa wersja, oczywiście chodzi o ośmiozaworową wersję, najczęściej jest to silnik w wersji studwukonnej, ale były też wersje starsze, siedemdziesięciopięciokonne w Skodzie Octavii, w Felicji, w Fabii. Myślę, że to jest jeden z lepszych silników, prosta, trwała konstrukcja. Oczywiście te silniki są już wiekowe, także te przebiegi rzędu pół miliona kilometrów, nawet z dużo liczba samochodów z cofanymi licznikami, to też powoduje bardzo dużo tych aut z tym silnikiem, ma też instalację gazową oczywiście. Ja pamiętam w dwa tysiące ósmym roku, pod koniec dwa tysiące ósmy, dziesiąty rok, gdzieś tam szukałem nowego auta. Pamiętam, że wtedy Octavię szło kupić w wersji Tour z silnikiem właśnie jeden sześć, to jest z fabryczną instalacją gazową, z silnikiem jeden cztery, tam była różnica bodajże dwóch czy trzech tysięcy. Także bardzo długo ten silnik był oferowany, nie pamiętam dokładnie do którego roku, ale, ale jest to fenomen też. Silnik oczywiście pamięta czasy gdzieś tam lat dziewięćdziesiątych, a może i wcześniej, bo najprawdopodobniej on gdzieś się wywodzi z tych starych jeszcze silników jeden sześć. Kolejny silnik to yy, silniki, silnik trzycylindrowy, czyli nasz król trzycylindrowców jeden zero, M P I jak i T S I w różnych wariantach mocy od sześćdziesięciu poprzez siedemdziesiąt pięć, naj, najnowsze wersje mają osiemdziesiąt albo osiemdziesiąt pięć koni. Wersje turbo doładowane od mocy tam dziewięćdziesięciu poprzez sto, sto pięć, sto dziesięć, sto piętnaście koni. Nie wiem, czy najnowsze wersje nie mają stu dwudziestu koni, ale nie chcę, nie bardzo chcę tego, nie chcę się pomylić, bo to, bo to te warianty mocy są z każdym rokiem podnoszone. No, konstrukcja bardzo udana, <clears throat> gdzieś tam się sprawdziła na taksówkach, także dobrze znosi instalację gazową, zarówno ja takich aut obejrzałem kilkadziesiąt, zarówno z instalacjami gazowymi, fabrycznymi, dokładanymi. Specyficzna praca, aczkolwiek małe spalanie, nawet w okolicach pięciu do sześciu litrów. Także powinniśmy, jak na trzycylindrową jednostkę z ostatnich gdzieś tam lat projektowaną, to jest to jeden z lepszych albo najlepszy silnik trzycylindrowy ostatnich dziesięcioleci gdzieś tam, gdzie te silniki weszły do produkcji. Nie ma jakichś wad specjalnych, ja bynajmniej nie słyszałem. Wieczny rozrząd, teoretycznie oczywiście, bo producent gdzieś tam nie przewiduje jego wymiany, tylko kontroli, ale dużo ludzi wymienia ten rozrząd oczywiście tam po, po dziesięciu latach, czy po, po tym przebiegu dwieście czy dwieście czterdzieści tysięcy.
Jeżeli ma się zamiar jeździć dalej autem, to warto oczywiście ten rozrząd wymienić, chociaż no producent nie przewidział w większości przypadków wymiany, tylko że to u różnych producentów z grupy W W modeli różnie to wygląda w książkach serwisowych. Kolejny silnik to gdzieś tam pokrewny, oczywiście dołożony jeden cylinder, silniki jeden cztery, jeden pięć T S I. Po zmianach oczywiście, bo z początkowych lat produkcji te silniki jeden cztery T S I, ja już nie mówię o, o silnikach na, na łańcuchu, ale początkowe silniki też miały tam problem z nadmiernym spalaniem oleju, później to było sukcesywnie poprawiane. Te silniki mają raczej dobre opinie, choć zdarzają się wpadki, widziałem gdzieś tam wypalony zawór w silniku jeden pięć T S I, ale są to jakieś tam pojedyncze, pojedyncze przypadki. Ogólnie te silniki są raczej chwalone. To są silniki oczywiście nowoczesne. Gorsze opinie mają silniki jeden osiem T S I, dwa zero T S I. No tutaj dopiero gdzieś tam najnowsze generacje tych silników trzeciej generacji, gdzieś tam po dwa tysiące dwunastym roku dopiero gdzieś tam są poprawione. Także tak to wygląda. Z silników Skody właściwie można byłoby powiedzieć, że ogólnie myślę, że byłoby na tyle, czyli gdzieś tam się zarówno stare jednostki, jak i nowoczesne jednostki napędowe tutaj się nam pojawiają w tym odcinku. Kolejne silniki to silniki diesla. Tutaj mamy, raczej bym polecił silnik, jeżeli już w Skodzie, to stare silniki jeden dziewięć T D I, w Octavii gdzieś tam stare pierwszej generacji, w Fabii, na pompach oczywiście rotacyjnych, nie na pompowtryskiwaczach, chociaż ten silnik na pompowtryskiwaczach jeden dziewięć T D I także gdzieś tam ma opinie mieszane oczywiście przez, przez poszczególne odmiany tego silnika, które miały problem tam z pompowtryskiwaczami, z panewkami. Znane te odmiany B L S bodajże. Nie będę teraz tych modeli, bo tych oznaczeń to już jest tyle, że ciężko się to... W każdym razie no te silniki mają mieszane opinie. Lepsze opinie ma oczywiście silnik dwa zero T D I na Common Railu od dwa tysiące ósmego roku. Ten silnik gdzieś tam już wyznaczył standard, powiedzmy, oczywiście też nie, nie miał gdzieś tam jakiś wpadek z napędem pompy oleju, aczkolwiek jest dużo bardziej dopracowany. Później ostatnie edycje oczywiście tych silników to już dużo lepsze, bezawaryjne auta ogólnie. Tak samo silnik jeden sześć T D I na Common Railu, chociaż to też niektórzy tam z początkowych lat produkcji wtryskiwacze Często gdzieś tam ulegały, były przedwczesnemu zużyciu, były też drogie w wymianie. Gdzieś tam Skoda y, oczywiście podąża jednostkami Volkswagena, ale pamiętajmy, że to wszystko by jest y, projektowane było gdzieś tam, szczególnie ten stary silnik jeden sześć, jak i były też dostępne stare silniki Skody na łańcuchach rozrządu typu jeden trzy, jeden cztery też były gdzieś tam w Octavii yy, czy w Skodzie Fabii na początku produkcji montowane. Te silniki były też dosyć trwałe, ale nie miały mocy ogólnie i dosyć były takie, powiedzmy, yy, powiedzmy w stosunku do nowocześniejszych silników ospałe. O. Yy, aczkolwiek Skoda ma w swoim dorobku silniki yy, też gdzieś tam, tak jak powiedziałem, te silniki jeden trzy, jeden cztery gdzieś tam montowane w modelach Skody na początku, po przejęciu przez Volkswagena. Później oczywiście te jednostki były wspólnie projektowane. Także to by było na tyle odnośnie silników Skody. Myślę, że jest to dosyć duży, dosyć, dosyć dużo tych silników jest, aczkolwiek także nowoczesne silniki, te co omówiłem, jeden zero M P I T S I, jeden pięć. Tutaj jest to ciekawostka, że te silniki właśnie w miarę nowoczesne też są bezawaryjne i osiągają ogromne przebiegi, porównując do konkurencji. To było na tyle w tym odcinku. Dziękuję za uwagę. Subskrybujcie kanał, udostępniajcie, podbijajcie gdzieś tam filmy, bo jest taka możliwość trzy razy chyba w tygodniu. Dziękuję za uwagę. Do usłyszenia następnego odcinka.